Dariusz się witam w programie Punkt Widzenia Telewizji Dami. Moim Państwa gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Anna Kwiecień. Witam Pani poseł.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I co ciekawe, zapracowana w dalszym ciągu jako poseł.
No, jeszcze kadencja trwa, do 13.
No tak, ale przed programem rozmawialiśmy o tym, jakie są, czy rzeczywiście poseł ma dużo pracy, czy ma niedużo pracy, czy ma wakacje, czy nie ma wakacji, czy pracuje 7 dni w tygodniu, czy nie.
Pracuję 7 dni w tygodniu, na pewno.
Na pewno, tak? Mhm.
Pracuję 7 dni w tygodniu, to jest <clears throat> nienormowany czas pracy i proszę mi wierzyć, mam takie wrażenie, może Państwo nie wierzą, bo to wiem, że jest gdzieś tam w świadomości zakorzenione takie przeświadczenie, że posłowie mało pracują, ale proszę mi wierzyć, że nigdy w życiu tak dużo nie pracowałam, jak pracuję jako poseł. Nigdy, będąc na różnych stanowiskach.
No często można zobaczyć zdjęcia, gdy ktoś przemawia z mównicy, potem jest przejazd kamery na przykład na salę i siedzi troje posłów. Gdzie reszta?
Gdzie reszta? Reszta siedzi na terenie Sejmu, w komisjach, gdzie jest bardzo ciężka praca i dosyć, bym powiedziała, uciążliwa. Szczytywanie ustaw <clears throat> i analizowanie każdego przecinka, każdego słowa to wcale nie jest łatwa praca. Zresztą ona nie tylko tak naprawdę praca w komisjach polega na tym, że do procedowania ustawy trzeba się przygotować przed samą komisją, czyli bardzo często siedzi się po nocy, analizuje się najpierw taką ustawę, taki poseł analizuje po to, żeby wiedzieć, jakie pytania zadać, a potem już na samej komisji zgłasza różnego rodzaju uwagi, czy do przewodniczącego, czy też do biura legislacyjnego. To jest bardzo żmudny proces, wielogodzinny.
No teraz też troszeczkę macie też dużo pracy, bo jest kampania wyborcza. Prawo i Sprawiedliwość już kampanię rozpoczęło. Znamy program ogłoszony w Lublinie przez prezesa partii, a Anna Kwiecień już kampanię rozpoczęła, swoją kampanię.
Tak, tak, oczywiście. Moja kampania wpisuje się oczywiście w kampanię Prawa i Sprawiedliwości. To nie jest tak, że kampania indywidualna posła, tak, a poseł sobie.
Partia sobie, a poseł sobie, tak?
Tutaj, że tak powiem, to jest gra drużynowa i staramy się wszyscy, wszyscy i jestem pełna uznania dla moich koleżanek i kolegów z listy, ponieważ widzę, jakie poważne podejście mają do tej pracy. Nikt nie lekceważy tego zadania. Każdy stara się przynieść jakąś pulę głosów na tą listę.
Ja słyszałem, że idziecie po pełną pulę mandatów w okręgu numer 17.
No, zdajemy sobie z tego sprawę, że to po pierwsze nierealne i tak być nie powinno. Ja od razu powiem. Uważam, że mądra, konstruktywna opozycja jest absolutnie w państwie demokratycznym Niezbędna. Niezbędna.
Czyli co, 3 mandaty dla PiS-u, 3 dla Koalicji Obywatelskiej.
Nie, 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 nie.
Nie, a tak nie, a takiego podziału nie, tak?
Mamy ambicje 7 mandatów, mamy ambicje 7 mandatów i wierzę w to, że jest to do osiągnięcia.
O,
No, pozostałe mandaty będą dla opozycji.
dobrze. Była Pani ostatnio w Jedlińsku?
Byłam.
Na Dożynkach?
Byłam.
Uczestniczyła Pani w mszy świętej?
Uczestniczyłam.
Pani się już uśmiecha, chyba się domyśla, co chcę zapytać. O pana posła Marka Suskiego, jego odczytywanie przez niego listu pana premiera i to, co napisał poseł Platformy Leszek Ruszczyk. Zarzucił uprawianie polityki panu posłowi Suskiemu, wyszedł z kościoła oburzony tym, że dzieje się polityka w kościele, a nie.
Ja od razu powiem, jeśli polityką jest podziękowanie dla rolników, bo w tym liście naprawdę nie było żadnego absolutnie negatywnego odniesienia na przykład do opozycji czy do kogokolwiek, nawet nie było jakiegokolwiek negatywnego słowa, które by można odebrać jako na przykład podsumowanie poprzednich rządów, absolutnie. W tym liście było podziękowanie rolnikom za ich trud, za ich pracę. Sam list naprawdę nie zawierał w sobie żadnych elementów, bym powiedziała, które mogłyby kogokolwiek czy zgorszyć, czy poruszyć. Każdy mógł, włącznie z opozycją, podpisać się pod tym, co powiedział pan premier.
To, że Marek Suski odczytywał list premiera, nie dziwi, jest szefem jego gabinetu politycznego.
Tak.
No jednocześnie oczywiście kandydatem na posła w najbliższych wyborach. Ale czy rzeczywiście poseł mógł odebrać to inaczej?
Ale proszę o to pytać samego pana posła. Myślę, że tutaj to było w uzgodnieniu z księdzem proboszczem. Nic, co się dzieje na terenie kościoła, nie dzieje się poza uzgodnieniem z kościołem. Myślę, że po prostu była taka sytuacja wyjątkowa. Pan minister tego dnia odbywało się kilka innych równie ważnych uroczystości, jak dożynki w Jedlińsku. I pan minister pragnął jakby zarówno odczytać list tutaj, jak i chyba w Grójcu, może jeszcze w Szydłowcu, więc tutaj po prostu ograniczenia czasowe. Natomiast sam list, proszę mi wierzyć, panie redaktorze, gdyby pan go tutaj przeczytał, to równie dobrze mógłby stanąć pan poseł Ruszczyk i przeczytać ten list od pana premiera, z uwagi na to, że tam nie było nawet jednego zdania, które moim zdaniem było w jakikolwiek sposób kontrowersyjne.
Może nie byłoby tematu, gdyby Marek Suski nie kandydował. No,
Ale to proszę pytać. Ja absolutnie nie widzę tutaj żadnego elementu gorszącego, tak bym powiedziała.
Szerokim echem w Polsce odbiła się konwencja Prawa i Sprawiedliwości w Lublinie i ogłoszenie programu wyborczego przez prezesa partii Jarosława Kaczyńskiego. Wszelkiej maści analitycy i ekonomiści w tej chwili, mówiąc wprost, siedzą i debatują nad tymi obietnicami, szczególnie jeżeli chodzi o minimalną płacę. Podniesienie płacy minimalnej do 3000 zł brutto, tak dobrze mówię?
Do końca ubiegłego roku.
Tak, przyszłego roku. Tak, 2020 i 4000 do 2023 roku.
Przepraszam, przyszłego. Oczywiście 2020. Czyli za 4 lata.
80% do końca 2023 roku by to wzrosło. Wszyscy to krytykują, no przynajmniej większość, tak to wynika z tych ekonomiści, analitycy, mówi się nawet o próbie rozsadzenia gospodarki.
To znaczy kto większość? Jaka większość? Nie, nieprawda. Dobrze. Ale to samo mówiono o 500+. W ogóle jak tylko miało wejść 500+, to absolutnie budżet miał się załamać. Weszło 500+, weszła wyprawka dla dzieci, obniżenie wieku emerytalnego, mama plus, duże inwestycje w państwie. I proszę zauważyć, obniżenie wieku emerytalnego, ale co chcę powiedzieć?
Emerytura jeszcze, tak? Nie wiem, usłyszałem. Tak.
I na końcu okazuje się, że mamy najlepsze wyniki makroekonomiczne od 30 lat. Mamy zerowy deficyt pierwszy raz i w tym roku nie będą, absolutnie nie będzie nowelizowany budżet. Dwa, znaczy w tym roku, w przyszłym roku na te wszystkie wydatki są pieniądze zaplanowane. Kolejna sprawa. Dług publiczny w stosunku do PKB jest wyjątkowo niski, nie mówiąc już w porównaniu z krajami Unii Europejskiej, bo tam jest na poziomie 80%, u nas jest 48%. Kolejna sprawa. Czy pan, panie redaktorze, wie, że w roku 2013 obsługa długu publicznego kosztowała nas 15% całego PKB? To było 40 miliardów złotych. To były gigantyczne pieniądze. Ale to trzeba porównać do 2% PKB na uzbrojenie, do wtedy 3,6% na ochronę zdrowia. 15 obsługa długu. My dzisiaj mamy 7% nas kosztuje obsługa długu. Nadal jest wysoka, ale proszę zobaczyć, że cały czas spada. To jest kwestia, panie redaktorze, to jest kwestia tego, że my musimy zatrzymać Polaków w Polsce. My zawsze mówimy, ludzie mówią, no i co z tego, że my się rozwijamy, jak my mało zarabiamy. To jak my wreszcie wprowadzamy mechanizmy, które spowodują, że Polacy będą dobrze zarabiać, że ten paradygmat, że Polacy mają tutaj pracować do śmierci Za najniższą w Europie płacę, bo my jesteśmy na szarym końcu, że jak my ten paradygmat obalamy, to jest wielki płacz i lament. No to ja chcę panu powiedzieć, że tak, u nas dzisiaj stawka godzinowa to jest 14 zł z groszami. Natomiast wie pan, ile jest ta stawka godzinowa za Odrą?
10 euro?
9,2. I oni mają stały mechanizm podnoszenia płacy minimalnej. I to jest płaca minimalna, nie płaca minimalna resortowa, bo czym innym jest płaca minimalna resortowa. Jeśli my chcemy zatrzymać Polaków, na których kształcimy, na które wydajemy ogromne pieniądze, to my musimy zmienić i obalić ten paradygmat.
Okej.
I powiem, kończąc, powiem jedną rzecz.
Nie.
Panie redaktorze, mówiono, że jak wejdzie reforma edukacji, to połowa nauczycieli zostanie zwolniona. Nieprawda. Mówiono, że jak wprowadzimy 500+, budżet się załamie. Nieprawda. Mówiono, że jak kolejne elementy będziemy wprowadzać, to po prostu państwo, finanse się załamią. Wszystko stało się.
Z tą reformą edukacji to różnie bywa. Klasy są przepełnione, pani poseł.
Ale ja mówię o nauczycielach, o tym, co głoszono w
No, na strajk się chyba nie zanosi w najbliższym czasie, z tego co słyszę.
pierwszy zasadniczy element i argument to było to, że połowę nauczycieli zostanie zwolnionych, a my mamy braki w nauczycielach. Także
Ale mamy klasy przepełnione, pani poseł.
wszystko to, co mówi opozycja, trzeba czytać w ten sposób. Jeśli opozycja mówi, że coś się załamie, to na pewno się nie załamie, wręcz przeciwnie.
A nie bolą panią takie stwierdzenia, jako przedstawicielki obozu władzy, tak powiedzmy, że rząd i Prawo i Sprawiedliwość wykorzystuje cynicznie wykorzystuje słabą edukację ekonomiczną Polaków.
Mhm. Ja powiem tak, panie redaktorze, to jest oburzające i ja mam inne pytanie. Czy kwota 3000 zł, która daje kwotę netto, brutto, która daje kwotę netto osobie 2500 zł dzisiaj, to jest jakieś szaleństwo na tle płac w Unii Europejskiej?
Brutto.
Przecież my jesteśmy w Unii Europejskiej. We wszystkich obszarach mówią, bądźmy nowocześni, akceptujmy różnego rodzaju zasady
Wytrzymają to małe i średnie przedsiębiorstwa,
funkcjonujące w Unii Europejskiej. Natomiast w sytuacji, jak dochodzi się tylko do tego, żeby Polacy zaczęli zarabiać jak w Unii Europejskiej, to jest grupa ludzi, oczywiście bardzo wpływowych, niezwykle opiniotwórczych, mających przełożenie bardzo często na wiele mediów, która podnosi larum. Dlaczego? Dlatego, że w latach 90., tak jak powiedziałam, wtłoczono ten paradygmat Polakom, że Polak musi pracować do śmierci za najniższą europejską. To jest nieprawda. Najważniejsze zdanie, jakie wybrzmiało na konwencji, powiem panu, nie, dla mnie było inne zdanie.
rodzina i pieniądze.
Obudźmy Polaków do wielkości. To było najważniejsze zdanie dla mnie. Przestańmy, zrzućmy z siebie tą politykę proszących, stojących gdzieś tam w progu Polaków i absolutnie zauważmy, że jesteśmy wybitnym narodem, mającym prawo do tego, aby Polacy w Polsce nie tylko pracowali, ale byli godziwie wynagradzani i żeby przestali myśleć o emigracji. Panie redaktorze, największym problemem dla nas jest to, że Polacy nadal, nadal wyjeżdżają. A dlaczego wyjeżdżają? Bo są za niskie płace. Musimy zatrzymać Polaków w Polsce. I to jedynym elementem to jest
Wyjeżdża się w dwóch celach, albo turystycznie, albo zarobkowo.
albo zarobkowo. Więc ci przedsiębiorcy, którzy chcą produkować w Polsce, oni muszą chcieć mieć pracowników. Żeby mieć pracowników, muszą po prostu im godnie płacić. Kwestia ZUS-u, bo ja wiem, że to jest podnoszone. Kwestia ZUS-u będzie uregulowana i w zależności od przychodów będzie to zrobione.
Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców?
Ja liczę na to, że będzie takie regulacje zostaną wprowadzone, które już zasygnalizował pan Mateusz Morawiecki, które będą satysfakcjonujące dla małych przedsiębiorców. Ale jedna bardzo ważna rzecz, która tam wybrzmiała.
Jeszcze chcę o dwa tematy zapytać.
Dobra, ale jedna rzecz. Fundusz dla szpitali powiatowych, bardzo ważna rzecz, 2 miliardy złotych też było i fundusz dla edukacji.
Mhm. Tak króciutko, prezes Jarosław Kaczyński zapowiedział utworzenie województwa mazowieckiego bez Warszawy i gmin tam ościennych. Krytykuje ten pomysł człowiek PSL-u, Adam Struzik, marszałek Mazowsza.
No wiadomo.
<laughs> Wiadomo. Chodzi o to, jak będą wyglądały finanse tego województwa mazowieckiego po podziale tym nowym, administracyjnym, nie statystycznym, administracyjnym.
Ja chcę powiedzieć tak.
I czy stolica będzie w Radomiu?
Ja myślę, że świetnie byśmy się umieli dogadać z innymi miastami po to, żeby podzielić się tą władzą.
No ja się domyślam.
I proszę zauważyć, dla nas największym dramatem jest to, że jesteśmy w Mazowszu, który to Mazowsze niestety ma tak wysokie wskaźniki, nieprawdziwe wskaźniki, bo one są uśrednione, a to uśrednienie, o tym uśrednieniu decyduje Warszawa. Natomiast kwestia tego pomysłu to jest dorobek pana Struzika. Gdyby pan Struzik dostrzegał południowe Mazowsze i to południowe Mazowsze rozwijałoby się w takim samym tempie i tak samo byłoby wspierane finansowo przez samorząd województwa mazowieckiego, jak północna część Mazowsza i jak Warszawa, dzisiaj nikt by nie myślał o wydzieleniu O wydzieleniu Warszawy. To jest dorobek pana Struzika. Oczywiście dlatego pan Struzik temu się sprzeciwia.
Weźmie pani udział w środowej sesji nadzwyczajnej Rady Miejskiej, czy nie? Czy w Sejmie? A będzie pani w Warszawie w Sejmie?
No, dzisiaj wyjeżdżamy już do Warszawy.
Ważna sesja, szalenie.
Bardzo, bardzo, bo chodzi o pieniądze, tak, na halę.
Chodzi o pieniądze na halę. No musimy dołożyć no, z takich wyliczeń między 37 a 46 milionów złotych, żeby dokończyć budowę hali pierwszego etapu stadionu piłkarskiego.
A nie 67?
67 to jest koszt oferty, która wygrała.
Mhm, tak.
Natomiast MOSiR ma już jakąś część pieniędzy zabezpieczoną, więc trzeba jeszcze dołożyć ponad...
Mhm. Ale czy to jest prawda, że tam jest jakiś taki zapis? Ja tak wczoraj przebiegłam wzrokiem po kilku artykułach, że ewentualnie może być korekta umowy do o 70% więcej, bo tak, to by było 114 milionów złotych.
Nie wiem, powiem szczerze, nie wiem, nie śledziłem tego.
To jest po prostu jakaś masakra.
Myślę, że radni będą pytać o to w środę, ale co pani o tym sądzi, że mimo wszystko tyle pieniędzy trzeba dołożyć, a obiekt stoi już w 85%?
Myślę, że tak. Wie pan, przeczytałam taki drobny komentarz. No to chyba nie będzie dokończenie, tylko remont, bo już były 2 lata temu praktycznie nie, tak, w 2000...
Remont?
Tak, bo remont tego, ponieważ były zapewnienia, że hala jest skończona i że będzie gala sportu.
Nie. <laughs> Nie, to nie, to tak nie było tak, że hala będzie ukończona i wtedy została podpisana umowa.
<laughs> Ale tak było.
Natomiast hala nie została ukończona, 85%.
No, że hala już jest ukończona i no, ja cytuję, że tak powiem,
Tak było? Nie chcę tutaj bronić prezydenta, absolutnie, żeby mi nikt nie zarzucił.
no wie pan, organizacja
Mhm.
masowej imprezy, jaką jest gala sportu, gala boksu, wie pan, przyzna pan, że musi być w oparciu o naprawdę twarde dane, jakie mamy możliwości.
Gala boksu. No dłużej, dłużej. Nie wiem, może wykonawca zapewniał, że zdąży.
I wtedy były sprzedawane bilety i tak dalej. Wie pan, no ja bardzo przepraszam, ale ja muszę wrócić do tego.
No okej, no.
Dlatego dzisiaj, ja nie wiem, bo hala już była skończona, dzisiaj potrzebuję tyle pieniędzy, 67 milionów na co? Na remont czy na dokończenie? Musi się pan...
Nie, myślę, że to jest dokończenie plus budowa układu komunikacyjnego.
Oczywiście ja ironizuję troszeczkę, mam nadzieję, że Państwo mnie rozumiecie, ale po prostu nie mogę zapomnieć tego, że był taki moment, że pan prezydent potrafił sobie tak wykorzystać w sposób partykularny jakby wiarę radomian na to, że po prostu ta gala się odbędzie, tylko po to, żeby wygrać wybory.
No, ja rozumiem, no. I to był punkt widzenia w programie Punkt Widzenia poseł Prawa i Sprawiedliwości Anny Kwiecień.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję za wizytę. Do zobaczenia, do usłyszenia już w środę.